Cholera jasna, to nie miało tak wyglądać. Pieprzeni policjanci. Będę musiał teraz nowy samochód kupić. Dobrze, że tutaj już nikogo nie ma. O! Pieprzony. Boże, to wszystko poszło nie tak jak miało. Teraz znaleźć tego pieprzonego dziada od Angelsów. Dobra, tu jest jakaś fura. Biorę ją i uciekam do, do domu się przebrać. O, dobra, odpala. Więc cześć, witajcie, jestem Zirox, witam w kolejnym odcinku G T A pięć Życie Przestępcy, moi drodzy. Na samym wstępie pamiętajcie o tym, aby zostawić łapkę wraz z subem oraz dzwoneczkiem, aby być na bieżąco z nowymi materiałami na kanale. No i co, widzowie, jesteśmy po live'iku, możecie dać znać, moi drodzy, osoby, które były, bądź oglądały zapis, co sądzicie i czy chcecie więcej takich streamków, moi widzowie. A my jedziemy teraz, bardziej Nate, moi drodzy, jedzie na spotkanie z pewną osobą, a dokładnie chodzi o tego całego agenta, moi drodzy, znaczy agenta, tego detektywa, z którym współpracował Nate za, za czasów, gdy jeszcze był, moi drodzy, w policji przed odsiadką, tego, którego szkoliliśmy i niedawno go poznaliśmy w sumie, bo trzeba się z nim skontaktować w sprawie Angelsów, widzowie. Aczkolwiek to przy okazji mu powiemy, bo on sam się z nami kontaktował. W ogóle nie wiem, gdzie Nate jedzie. Tu jest jakaś policja, widzowie, to jest trochę trzeba zwolnić. Także widzowie, jedziemy, bo mamy mało czasu, nie mamy jakoś zbyt wiele czasu, ale nie ma co, widzowie. Trzeba jak najszybciej jechać do tego gościa na spotkanko, bo mamy z nim do pogadania i trzeba mu przekazać informacje, moi drodzy, co dokładnie się dzieje obecnie z Angelsami. Bo jak sami wiecie, po wczoraj ostatnim live'ie, no nie działo się zbytnio ciekawie. Także widzowie, jedziemy na spotkanie. Dobra, widzowie, powoli dojeżdżamy. No, spotkanko jest w bezpiecznym miejscu, bo jest to Catfish, miejsce, które ostatnim razem mieliśmy. Zobaczymy, widzowie, czy jest już na miejscu, czy będziemy musieli na niego czekać, ale z tego co widzę, to już jakiś samochód tam czeka, więc prawdopodobnie to będzie on. Jest chyba nawet on, widzowie, w samochodzie. Witaj.
No cześć.
Chciałeś się spotkać.
Witam.
Słucham cię w takim razie. Ja też mam do ciebie sprawę.
Jak się? A, to no. Y, Co tam z tymi Angelsami, czy tam? Nie wiem, jak oni tam mają.
No to akurat a propos, chciałem o tym pogadać coś później. No to przechodząc do rzeczy.
No.
Angelsi, kwestia z nimi jest taka, że wczoraj dziwnym trafem ktoś ich najechał, aczkolwiek nie było szefa. Nie wiem, co z tym szefem się stało, co się z nim nie stało, ale był pewien zastępca, który zwiał.
No. Okej.
Czy tam szef? Nie wiem, nie szef. Ktoś po prostu decyzyjny to był. I to kiedy mam czas, o, żeby ci go dostarczyć?
Mhm. Nie wiem, ja już tak czekam i czekam. No jak nie ty, to po prostu cię wydam, bo jestem przykładnym obo- obywatelem i ty pójdziesz siedzieć znowu, no. Recydywa ta.
No tak, zapomniałem. Przykładny obywatel z odznaką na klacie Ustawiający się z osobą, która jest pod siatce i działa coś tam w półświatku, tak?
Mhm.
Przykładny obywatel.
No, wiesz, no, jakby to ładnie powiedzieć, no mi za to nic nie zrobią, tak?
Mhm. Skąd taka pewność?
Ja jestem właśnie podczas resocjalizacji e, byłego więźnia.
Mhm. Widzę, że wycwaniłeś się.
No.
Dostarczę ci go na dniach.
Ja? No i o to chodziło.
Aczkolwiek z nimi jest kwestia taka, że już raczej się nie pojawią, bo dziwnym trafem, tak jak mówiłem, ktoś ich wszystkich powystrzeliwał jak kaczki.
Wolałbym jakoś inaczej to zrobić, wiesz?
To znaczy?
Mm, potrzebuję awansu.
Dlatego dostarczę ci szefa Angelsów. Bez szefa tego, który jest obecnie, nie dostaną nowych ludzi.
Wolałbym y, jakoś inaczej to rozegrać, wiesz?
Jak na przykład.
Zapłacę ci. Niech będzie. Zobaczymy, jak się spiszesz, albo nawet ci może nie zapłacę. Co ty taki zachłanny jesteś na pieniądze? Tylko o to ci chodzi. Masz motorek, się ciesz.
Wykupiony z parkingu policyjnego, legalnie za pieniądze gotówkę.
To się ciesz. Zaraz możesz go nie mieć, nie?
Mhm. To jakbyś chciał go odzyskać, tego gościa? Przejąć.
Potrzebuję jego, z- niestety, no po prostu, no, przydałoby się.
Eliminacji.
Ty go zabijesz, wklepiemy kogoś innego za to. Ja dostanę awansik i ty może coś za to dostaniesz, oprócz tego, że cię nie zawinę drugi raz.
Ale jaki jest w tym sens? Powiedz mi, zabiję go i co? Jak chcesz dostać awans za trupa?
No jak, no, no jak to jak? Podstawię kogoś innego i rozwiążę sprawę morderstwa, a nie po prostu złapania.
Okej, to jest, to jest akurat bystre.
Morderstwa i... Wiem.
Chyba dobrze cię wyszkoliłem, co?
Nie.
Nie, w ogóle.
No nie. Trochę cienki jesteś.
A, dzięki. Z czemu to miejsce?
Bardzo. Czemu?
Mhm.
A nie wiem.
Dobra, co? Pora się rozjechać. Swoją drogą budę im podpalili całą. Nie mają już klubu.
Mnie tam to nie interesuje, ja się nie zajmuję takimi s- małymi sprawami. Jak mi dostarczysz szefa, to spoko, to sobie go... To on zniknie, ja dostanę awansik. Ty, a ciebie może nie wsypię.
Gdzie ci dostarczyć ciało?
Zastanawiam się. Um, jak będziesz chciał, tylko po pierwsze z, w rękawiczkach i żeby nie odkryli D N A. Najlepiej jakbyś mi p- go, go po... Inaczej, trzeba inaczej zrobić. Dużo... Obie... Nie, trzeba inaczej zrobić. Trzeba po pierwsze, musisz się z nim ugadać. To jest jakiś twój koleżka?
No, można tak powiedzieć, coś tam w...
Dobra.
gada ze mną.
Ugadasz się z nim w jakimś klubie, coś mu dosypiesz, on zaśnie, bierzemy go na jakiś kamień. No, wyślę ci lokalizację, gdzie dokładnie, tam go zabijamy. Znaczy, ym, <clears throat> y, pomagamy.
Waż na słowa, detektywie.
Ja? Ja mam uważać? Spokojnie, przecież ty mi nic nie zrobisz. Człowieku, ty możesz mnie teraz nagrywać, mogę powiedzieć, że mam za sobą czternaście trupów. Gówno mi zrobisz. Myślisz, że co? Mi uwierzą ci, czy jakim, jakiemuś, nie wiem, detektywowi, który został wsypany.
Tak, dobra, ogarnę ci go.
No, no. Nie dygaj!
A, powiedział małolat.
Hm. No dobra, dziadek.
A, jeszcze nie siwieje. Trzymaj się.
Co za gość, widzowie, nieźle. Cwaniaczek został dalej detektywem i kozaczy kretyn. Ale to nie jest głupie, jeżeli mamy współpracować na dłuższą metę, moi drodzy, no to rzeczywiście powinniśmy dla niego coś tam być z nim w jakiejś dobrej relacji, a przy okazji może ta współpraca nasza zacznie bardziej owocować i przyniesie nam więcej korzyści, kochani. Dziwna, dziwna sprawa. Aczkolwiek faktycznie zabójstwo będzie chyba lepszym pomysłem. On sobie dostanie ten swój śmieszny awans, moi drodzy, a my będziemy mieć spokój od niego. Zobaczymy. Tym widzowie, ktoś chyba dzwoni. Nie, S M S a dostaliśmy. Trzy dni. No, to jest detektyw, widzowie. Napiszę mu w porządku. Idziemy sobie na pobocze, przy okazji zapiszemy kontakt, moi drodzy. Totalnie w ogóle swoją drogą, moi drodzy, tamta akcja nie wyszła tak, jak miała. Ze względu na to, że ta z live'a, dlatego, że, moi drodzy, miało to totalnie inaczej wyjść. Mieliśmy im uciec, tego gościa przy okazji w bagażniku przytrzymać i go dowieźć w pewne miejsce. No właściwie do tego detektywa. No ale widzowie, no co poradzimy, że sytuacja tak się potoczyła, jak się potoczyła. Nic już nie zrobimy z tym. Piszemy sobie tego numer tego gościa. Detektyw sobie go zapiszemy.
Pojedź e, przez Grapeseed.
Czemu przez Grapeseed? Dziwne, widzowie, czemu przez Grapeseed? Dobra, bez różnicy. Ktoś dzwonił do nas, moi drodzy, w międzyczasie. Co jest z tym chłopem? Za nami? Co jest?
No przez Grapeseed miałeś pojechać.
No to Gra...
Mandacik będzie.
Grapeseed jest tutaj. Co za gość.
Przez, a nie ob... Idealnie, jakiś koleżka. No pięknie. Tutaj, tutaj, ej, ej, ej!
No ale jesteś zabawny gościu. Mm, miał być taki chłop do przodu. Ja pierdzielę, widzowie, no to fajnie się stało.
Ty, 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 gdzie uciekasz? Już tam, na boczek.
Jezus Maria, dobra.
Na boczek.
Ja pierdzielę, widzowie. W czymś pomóc?
Witam.
W czymś pomóc?
Zna pan powód zatrzymania?
Nie, nie znam.
Przekraczanie prędkości.
Kiedy?
Przed chwilą.
Proszę mi pokazać zarejestrowane z kamery.
Nie muszę pokazać panu dowodu.
Proszę panów, ja to inaczej się nie zgadzam na mandat, proszę, sprawę w sądzie będziemy mieć.
Imię i nazwisko.
Logan Carter.
Chwila, sprawdzę.
Za kogoś, widzowie. Ja pierdzielę, moi drodzy. Długo jeszcze?
Dobrze. Dzisiaj zakończę się pouczeniem, ale proszę uważać na spisy. Do widzenia.
Jasne, dziękuję, do widzenia. O, dzwoni do nas młody, moi drodzy. Halo, co jest, Antony?
Halo, co tam?
Git, a co tam u ciebie, co tam chcesz?
Ej, bo y, ten, u nas na zakładzie jest jakaś fura, podobna do twojej.
Co? Moja fura?
O, twoja fura jest u nas na tym.
Weź mi ją opisz, jak wygląda.
Mm, taki czarny Mustang, mm, trochę podtopiony, no tam, no i jeszcze coś tam zostało w aucie, jakieś broń, ale to już schowałem.
Ta, mój Mustang, dokładnie. <coughs> A da się coś z nim zrobić, bo miałem wypadek lekki i mi się zwodował lekko. Zalał silnik.
Mm, no da się ogarnąć, bo od razu go wyciągnęli.
Dobra, ogarnąłbyś mi to, ja ci zapłacę za to.
To nie ma sprawy.
Dobra, dzięki wielkie.
Dobra, do usłyszenia, elo.
Do usłyszenia, cześć. No to widzę, przynajmniej jeden problem mamy rozwiązany naszego motocy- naszego Mustanga, widzowie, bo tak to by był lekki problem w przeciwnym razie. Ale widzowie, mamy tutaj pewną lokalizację akurat. A propos, dziwnym trafem się koło niej znaleźliśmy, słownie przypadkowo. Aczkolwiek, moi drodzy, chodzi na, dokładnie o farmę, która jest dosłownie przed nami. Farmę, znaczy A chodzi dokładnie o tą miejscówkę, widzowie, która jest dokładnie przed nami. Jest to miejscówka Onili. Problem z nią jest taki, że nie wiadomo, co tam jest. Znosili tam kartony, też trochę czasu, widzowie, minęło, odkąd coś tam działamy. I trzeba w końcu zbadać teren. Chłopaków dzisiaj niestety nie ma, bo gdzieś pojechali. Johnny z Jonaszem, moi drodzy, ale co na to zrobimy? Nic. Widzę, że tam gościu stoi normalnie, także widzowie, ubieramy maskę, rękawiczki i tam się dostajemy. Dobra, widzowie, mamy jakąś maseczkę, ciach i rękawice. Także my, moi drodzy, tutaj sobie zaparkujemy z tyłu. Teraz robimy, musimy jakoś tam zakraść. Dobre pytanie teraz jak, żeby nie wzbudzać jakoś zainteresowania ludzi, żeby nie robić alarmu żadnego. Nie wiem, czy tam ktoś jest, widzowie. Tam nie widzę.
Tak.
O! Tutaj ktoś jest, widzowie. Ma broń, cholera jasna.
Mm.
Bada motocykl.
Mm.
Cholera, widzowie, dobra, trzeba się do niego zakraść. O, drugi. Cii, cii, już, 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 spokojnie, stary, spokojnie. Co wy tu robicie?
Nie powiem.
Debil. Dobra, trzeba cię zaciągnąć, ziomuś. Cicho, siedź, cicho. Dobra, widzowie, to łatwiej poszło niż się zdawało. Ty się już nikomu nie przydasz. I drugi. O, tutaj w nogę to nie pomoże. Ciach, w żebra. I niesiemy go, moi drodzy. Też tutaj. Kurde, widzowie, szybko poszło. Ale pytanie teraz, jak wygląda w środku miejsce. Weźmiemy może, moi drodzy, naszego obrzyna. Kurde, co to jest? Cholera, widzowie, pieprzeni Onile. Zrobili sobie tutaj swoją farmę. Ciii, ciii. Cholera, wpieprzyliśmy się na jakiegoś chłopa, moi drodzy. Kolego! Stój, odłóż to. Odłóż to, super.
Dobry.
Co tutaj robicie? Co tutaj robicie, się pytam.
Jedzenie, fajne proszki. Chcesz spróbować?
Pytam się, co tu robicie?
Proszki, proszki.
Proszki, tak? Cholera, dobra, z tą się nie da człowiek gadać. Pieprzeni debile. No bo tu nie ma nikogo więcej z tego, co widzę. Ale zobaczcie, moi drodzy, ile tu jest pi- tego pieprzonego towaru. Ja pierdzielę, moi drodzy. Zobaczcie. Safe, jakaś kasa. Jakaś kasa, moi drodzy. No ładnie się chłopaki urządzili. Ja, o! Eee, ta. Yy. Panowie.
Ręce, ręce!
Nie no, panowie.
Co ty tu robisz?
Ja tu pracuję. Widzowie, gubimy ich w krzakach.
Nie wyglądasz, nie wyglądasz na pracownika. Odejdź ode mnie, bo... O! O! Oj, o!
Dobra, o!
O!
Pieprzeni. Ale zadymę robią, idioci. Odłóż to, stary, nie musimy... O! Cholera.
Odłóż broń, nie musimy do siebie strzelać, słyszysz mnie?
Nie, nie, nie.
Cholera, to jest ten szczur pieprzony, widzowie.
Czego chcesz?
Szczur, odłóż to!
Ja nie jestem szczurem.
A czym?
Człowiekiem.
O, ty żyjesz, kasy dostałeś, gnoju. Odłóż to, stary.
Ej, to nie ja, to mój brat bliźniak.
Odłóż to lepiej.
Czemu? Tak mnie zabijesz.
Podejdź tu.
Ale nie zabijaj mnie, odłóż to też. Odłóż to też, no.
Odłożyłem.
Ale chowaj ten pistolet, no a co się tam wyciąga znowu? Cię widzę. Ej, no, się...
Odłóż to, odłóż to, chłopie.
No dobra, no. Słucham się, słucham się.
Powiedz, chodź, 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 chodź.
No dobra, ile?
Od kogo jesteście?
No i...
Chodź, idziesz ze mną.
No dobra.
Idziesz ze mną!
A, a zrozumiałem, że jadę.
Nie, siadasz tu. Cholera jasna. Ilu was tu jeszcze jest?
No, wszystkie. Jeszcze ja i to nic.
I kto?
No i nic. Oni, no nikt.
Tylko ty.
No, no tak, jak na razie tak, ale inni są na innych farmach.
Dobra, jest was jeszcze więcej na tym przedziale?
Mm, na tym przedziale nie.
A sprawdzają ten teren co jakiś czas?
No to jutro mają sprawdzać.
Próbuję sprawdzać. To nie mają czego, bo to już jest moje.
No dobra, ja będę się kusił.
No. Ile tu jest w towarze?
Znaczy, no nie wiem, z czterdzieści tysięcy.
Ile?
czterdzieści tysięcy.
czterdzieści tysięcy, no i pięknie. Plus mój towar. No fajnie, fajnie tu będzie.
Może co, no, brakuje mi roboty.
Co ty gadasz, chłopie? Pobili cię w, w dzieciństwie, stary.
Nie.
Dobra, nie przydasz mi się więcej. Dobra, widzowie, czterdzieści tysięcy w pieprzonym ziole. To jest, moi drodzy, niemożliwe, naprawdę. Tyle pieniędzy tutaj. Będzie trzeba się pozbyć tych ciał, ale to już inna kwestia. Skontaktujemy się, moi drodzy, z młodziakiem nasz, od nas. Ziomek może nam pomóc i żeby przywiózł nam tu towar. Tylko nie wiem, czy tutaj nie będzie zasięgu, moi drodzy. Wyjdziemy do góry. Cholera jasna. Takie miejsce mieliśmy dosłownie, moi drodzy, pod nosem cały czas. Cholera. Kurde, widzowie, to jest jakiś chłop stąd.
Co jest?
Cholera jasna, co jest za gość? Dobra, widzowie, znosimy go na dół. Co tu się odpierdziela? Będzie trzeba to jakoś tych ludzi, moi drodzy, kurde, się pozbyć, żeby tu nie przyjeżdżali. Rzucimy go na kanapę i, moi drodzy, tam była jeszcze jakaś laska. Te trochę się komplikują sprawę, nie powiem. Ale dobra, będzie okej, w porządku będzie, widzowie. Nie, to jakiś chłop jest też. Dwóch chłopa. Dobra, nie wnikam w to, widzowie. Zapytamy się ich tu o coś.
Ja tak, i parasola.
Dobra, widzowie, zdjęliśmy maskę. <clears throat> Przepraszam bardzo, panowie!
Tak, ja mam większy kaliber.
Panowie! Jak chcecie się kłócić, to wyjazd mi spod mojej posesji tym gruchotem waszym.
Ale ja pracę szukać.
Ta, to pracę szukaj, chłopie, w sklepie. Wyjazd mi stąd, chyba że chcesz dostać w pysk.
A chcesz kupić parasol?
A chcesz dostać w mordę?
Dawaj.
To chodź.
No to chodź.
No dawaj, gościu.
No.
No dawaj.
Już, bo słabo bijesz. I co, dziadek? Ty, gościu, chcesz pracę, tak? Chodź, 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 chcesz robotę?
Tak. Chcę.
Masz tu pięćset czterdzieści dolarów i wypieprzaj mi z tym gościem. Bierz go na pakę i go zawijaj. Co za goście, widzowie. Ale ruchy, bo ci te pieniądze zabiorę. Szybciej! Moi drodzy, dzwonimy do młodego. Co za gość, będzie się do nas sapał jakiś łysol pieprzony.
Halo. Halo.
Halo? Anthony?
Co tam, no, co tam?
Yy, pamiętasz nasze laboratorium, że tak powiem?
Y, No, no, no.
No, ten magazyn, o to mi dokładnie chodzi.
Dawaj, dawaj. Halo, bambus.
No, no, no.
Ten, yy, w wolnej chwili, jakbyś mógł, to wyciągasz stamtąd rzeczy, cały towar, jaki tam mamy, całą, yy, cały...
Kurwa, czekaj, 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 bo się wyjebałem.
Mam jeden.
Dobra, no mów.
Yy, wracając, yy, jak w wolnej chwili będziesz miał czas, wieczorem czy nie wieczorem, to bierz, yy, zawijaj cały ten yy, towar, który tam jest i przyjedź na miejsce, które ci wyślę w G P S-ie.
No. Ja spoko, czekaj, bo aktualnie za- zaparkowałem autem dachem.
Co robisz?
Parkowałem auto da na dach, czy dachem mojego auta na ziemi.
Okej.
No.
Dobra, no w porządku. Dobra, także mówię, bo mam fajną żyłę złota, tak szczerze.
No. Spoko.
No, dobra, do usłyszenia.
No, no, no.
Cześć. Dobra, widzowie, idziemy zobaczyć, ile tam jest siana w tym pieprzonym sejfie. Dobra. <coughs> Trochę tutaj jest pliczków. Dobra, widzowie, po podliczeniu pieniędzy jest tutaj piętnaście tysięcy, co daje nam łączną sumę w gotówce siedemnaście tysięcy czterysta dziesięć. To możemy z tą gotówką zrobić dużo rzeczy, moi drodzy. Dużo, ale to dużo rzeczy. Główną sprawą, moi-, główną rzeczą, moi drodzy, będzie to, że domkniemy nasze sprawy w Sandy. Prawdopodobnie, widzowie, będziemy się stąd wyprowadzać. Przenosić się już stąd w końcu. Bo ile można, moi drodzy, siedzieć w jednej pieprzonej, utkanej dziurze. Co tu się stało? Ty jesteś pokraka. Co za gość, widzowie. Ja pierdzielę. Dobra, moi drodzy, wsiadamy na motocykl. I dałoby się jeszcze załatwić parę rzeczy na mieście, widzowie. Dojedziemy do Jonasza, może będzie aktywny, może będzie dostępny. Kurde, widzowie, telefon mamy. Halo?
Halo, halo, halo.
Kto mówi?
Yy, ten, prezydent Angelsów tych.
No dobra, wydawało mi się, że ktoś inny był, ale to co się stało, że do mnie pan dzwoni?
Yy, ważne spotkanie mamy.
A kiedy i gdzie?
Yy, może być, nie wiem, później, jak będziesz miał czas, koło latarni.
Koło latarni. No dobra, będę wieczorem.
Dobra, to napisz, kiedy będziesz.
Jasne, do widzenia. Kurde, widzę, dziwna sprawa, ale dobra. Eee, Nate załatwi kilka rzeczy na tą robotę. Przy okazji pogadamy sobie z szefikiem Angelsów i dokonamy tego, co mieliśmy dokonać. Także widzowie, widzimy się wieczorem w sumie, jak Nate już przygotuje wszystko. No dobra, widzowie, dojeżdżamy na miejsce. Zobaczymy, jak to się potoczy ta rozmowa, ale nie, nie zapowiada się, widzowie, za ciekawie. Na pewno dlatego, na pewno dlatego, moi drodzy, Angelsa, tego całego szefa. Witam.
Cześć.
Gdzie jest szef? Prezydent?
Właśnie czekam na niego.
Okej.
Też, też mnie zawołał.
To chodź, to pójdziemy pod zadaszenie, nie będziemy tutaj. Eee, co tam w ogóle u ciebie?
No dobrze.
Chyba tylko ty przeżyłeś po tej masakrze, co?
No niestety.
Usłyszałem, że na, że na klubie jakaś masakra się wydarzyła.
Tyle członków zginęło.
Cholera, nie? Przesrane.
No.
Tak, to też było przesrane. O, teraz co by z tą zrobić? Poczekasz tu na mnie. Dobra, widzowie, trzeba się było go pozbyć. O, szefie, prezydencie.
Yy, pomyliłeś kogoś.
Słucham? A to nie prezydent.
Nie, nie.
Aha, no dobra. A mogę na słówko pogadać bym chciał.
No ale a po co?
No jestem jednym z was, stary, nie?
Bo ja bym musiał jechać, wiesz, na bazę.
Na bazę, jak baza jest spalona.
Jeszcze chyba wszystkiego nie wiesz.
Nie? Cholera jest. Ale co się stało?
No.
Cholera, widzowie, to komplikuje się sprawa. Cholera jasna. Ech, to nie tak miało wyglądać. Ty będziesz samobójcą. Próbował się utopić, ale mu nie wyszło. O, spadł ze skał. Cześć, koleżko. Jeszcze się trzyma. Ech. No. Ten będzie samobójcą. Pieprzony, gdzie jest ten debil? Cholera jasna. Ten jest cały czas jest. Pieprzony. Kurde, widzowie, komplikują się sprawy, bo na pewno będziemy mieć dwie ofiary. W sumie trzy. Jeden spadł, nie wiadomo czy przeżyje. A szefa Angelsów dalej nie ma, moi drodzy. Parkujemy ten motocykl, że nie przyjechał. Ten Angels stąd. Zostawimy go tu. Chyba przyjechał, cholera jasna. Bo mi się zdawało. Nie, widzowie, nie ma go jeszcze. O, halo?
E, ja jestem na latarni. Na samej górze, jak coś.
No ja też jestem na latarni.
W samej górze.
Ale co na samej górze? Ja jestem przy tym domku.
No, dos- ale ja dosłownie na latarni jestem.
Jak na latarni, jak tam nie ma dopływu?
Już masz.
Jak?
Na dół schodzisz. Te, te, ten, od domku na dół schodzisz. Jeszcze ten, motorówkę zostawiłem.
Aha, no dobra.
No.
Dziwne, widzowie. Pierwszy raz słyszę takie rzeczy, ale dobra. Ten los tam dalej, Angels dalej jest tak. Dobra, widzowie, zobaczmy, czy ta motorówka jest. Jest jakiś skuter wodny. Jest na samej górze. Czekał będzie. Zobaczymy. No zobaczcie, widzowie, jakie tu są fale posrane. Chociaż tyle, że ta motorówka tu jest. Jakby jeszcze Nate umiał pływać takim gównem. Cholera. Ech, trzeba będzie, widzowie, to jakoś dobrze załatwić z tym gościem. No, dobra, jesteśmy. Jestem.
Yy, ważna sprawa.
Jaka sprawa?
Słyszałeś o tej, o sprawie na naszej siedzibie?
No, widziałem, bo byłem, mieszkam niedaleko, spłonęła cała, a co?
Mm, nie wiem, jakby to powiedzieć. Mm, zostaliśmy aktualnie sami.
Mhm, i co teraz?
Mm, szef zginął. Nie wiem, a co według ciebie?
Nie wiem, ja nie jestem, jestem tylko prospektem jakimś, nie wiem nawet co to jest.
Taki rek.
Mhm, no dobra. Co w związku z tym? Co teraz?
Mm, coś się zastanawiam, wiesz?
Tak?
Mhm.
Daj mi sekundkę.
Mhm.
Bo ja na przykład mam na to rozwiązanie. I to nie jest rozwiązanie, które może ci się spodobać.
Czy, czy i tak rozwiązujemy?
Myśleliście, że na poważnie będę z wami współpracował dłużej. Jesteście skończonymi debilami. Co się stało z prezydentem?
Umarł.
Jak umarł? Kto go zabił?
Lości.
Lości, no przykro mi. Ale powiedz mi, gdzie zostawiłeś samochód czy motocykl?
Mm, co?
Samochód czy motocykl?
O!
Cholera, zobaczcie, widzowie, policja tam jedzie. Pieprzona policja. Nie będę się z tobą pieprzył tyle czasu, idioto. Trzeba z tobą zejść i dopłynąć. Cholera, ty jesteś tak ciężki. O, już widzę samochód. Przynajmniej tyle dobrze. Jeszcze drugi.
Ugh. Chodź tu, ściochu. Ty tak samo. Opa. Teraz na miejsce, które sobie już przygotowałem wcześniej. Dobra, widzowie, jedziemy na Catfisha, na którym Nate rozprawi się z tymi koleżkami. Tylko trzeba to fajnie, moi drodzy, upozorować, żeby to wyglądało, moi drodzy, jako... Żeby to wyglądało, widzowie, jako samobójstwo albo morderstwo z winy drugiego. Policja akurat stamtąd jedzie, więc mamy o tyle się dobrze, widzowie, że tam będzie pokój. Tylko pytanie, po co tam byli? No, przynajmniej, moi drodzy, zamykamy już rozdział z Angelsami, z tym całym śmiesznym klubem motocyklowym, bo jak sami wiecie, nie było nam to na rękę. Same problemy nam to sprawiało, ale już nie musimy się tym przejmować, bo to, to są ostatnie sekundy już, kiedy będziemy mieć cokolwiek z nimi wspólnego, jeżeli chodzi o klub motocyklowy. Opa, jeden. Ciebie sobie tu położymy. Teraz jeszcze drugi. I ja pierdzielę, ale ty jesteś ciężki. Dobra, widzowie, mamy tych dwóch. Cześć, koleżko.
Mhm.
Masz tu siedzieć cicho. Cholera, muszę zdjąć maskę. Kurde, policja? Ja pierdzielę, nie zamknąłem bagażnika. Cholera, podejdę do nich, żeby spokojnie.
O.
O, witam pana.
Czy ja, muszę, przepraszam, bo ja tu jestem tak, że przyjeżdżam tutaj zobaczyć, okej.
Wszystko jest dobrze, proszę pana, na spokojnie.
A tu mieszka?
Ja jestem u kuzyna.
A nazwisko kuzyna?
Kurczę, wie pan co, nie pamiętam, bo to jest naprawdę daleka dla mnie rodzina.
A imię chociaż?
Słucham?
Imię chociaż?
Imię? Jacob.
Jacob.
Jacob, tak.
Ja, a dobra, Jacob. A pan, pan,
Wszystko dobrze, nic tu nie przyjeżdża, wie pan.
a, a pan jak ma na imię?
Andrew.
Andrew. Mm, a ten pan jak to mój przełożony, witam.
Słucham?
To mój przełożony.
Witam pana przełożonego. W czymś mogę pomóc, bo ja bym się chciał, śpieszy mi się.
Może, no ja pojadę. Dobra.
Do widzenia. Kurde, widzę, trzeba grać pozory. Tylko niech oni pojadą. Bo się cholera jasna rzeczy komplikują. I to dość bardzo. Kurde. Trzeba wrócić, moi drodzy, dokończyć nasze sprawy. Wróciłem.
Mhm.
A ty będziesz wrobiony w morderstwo i samobójstwo. To brutalne morderstwo, bo będą mieć wszystkie kończyny odcięte.
O! Stój! O!
Co? No obudź się, koleżko. Czego nie rozumiesz? Wstawaj. Co chcesz mi jeszcze powiedzieć?
Goście myślą, że tylko ty żyjesz.
Ojej, przykro mi. Tyle, że ja z tym klubem nie miałem nic wspólnego.
Ale...
Ale nie boli mnie to. Ja ciebie, koleżko, poćwiartuję. Detektyw będzie miał bardzo łatwy awans.